Dobra, to zaczynamy kolejny odcinek, tym razem osiemnaście minut, czyli tyle, ile jest zawsze na TEDxie i na każdym filmiku, ponieważ zostało to gdzieś tam przebadane, że chyba jest największa...
Nie, po prostu facet wymyślił sobie.
Tak?
A, zresztą w ogóle koncept TEDa, TEDxów jest po prostu genialny z punktu widzenia marketingowego i to, jak zostało to wymyślone.
Okej.
Po prostu to było, to jest super historia.
Okej. E, to osiemnaście minut, zaczynamy. Kolejny temat, który chciałbym poruszyć, to byłby temat, jaka może być bliska przyszłość do końca dwa tysiące dwudziestego roku, to co ty widzisz i to co ty uważasz, co może się dziać w Polsce, w Europie, jakby w, chyba w tym najbliższym, nie chyba, w tym najbliższym naszym otoczeniu.
Znaczy ja nie jestem niestety, znaczy jestem chyba realistą, a nie pesymistą. E, ten, pandemia, ona się nie skończy. To znaczy to jest prawdopodobnie, to stanie się, wiesz, podobne do grypy, czyli jakieś szczepienia, jakieś takie rzeczy.
Mhm.
Ale zanim dojdzie do szczepień, zanim się to zahamuje, mniej więcej.
No to jest rok.
Co wyhamuje bardzo gospodarkę, bo to między innymi zatrzyma możliwości podróżowania. Już wiemy, co się dzieje, już wiele biznesów upadło. Wiele sposobów na życie, które istniały przedtem, już przestaną istnieć.
Mhm.
Co jest gorsze, ludzie stracili poczucie bezpieczeństwa. A jak nie masz poczucia bezpieczeństwa, to się zaczynasz bać. A jak się zaczynasz bać, to się stajesz najczęściej agresywny. Bo to też nie wiadomo, jak się zachować. Czyli jakby wzrośnie pewnie poziom agresji, co dodatkowo ten kryzys...
Agresji czy bardziej nieufności? Prze-, załóżmy przynajmniej w Polsce.
Jedno i drugie, jedno i drugie, jedno i drugie. I na samym poczu- i poza tym wiesz, no to jest tak, że to będzie poczucie zagrożenia istniejące zewsząd.
Mhm.
No a jest poczucie zagrożenia, to, to będzie prawdopodobnie, no to, to jakby też psychologicznie patrząc na to, bo to się dzieje w sytuacjach, kiedy ludzie są w zagrożeniu śmierci, choroba czy jakieś takie rzeczy, stajesz się egoistą. Stajesz się egoistą, jeżeli dbasz to naj-, o, sie-, o siebie przede wszystkim, potem dbasz o najbliższych, a już ci troszeczkę dalsi to, to już nie są istotni.
Mhm.
Co też jest istotne, na przykład w Chinach znowu to można zobaczyć, bo przez to, że tam był mało i tak dalej, było donoszenie, mogłeś zauwa-, ufałeś tylko ludziom we własnej rodzinie. No bo więc myślę, że staną się takie rzeczy, że pójdziemy bardziej w kierunku takiego rodzinnego relacji, tych ludzi, których możesz zaufać, ale ten kryzys, ta pandemia przerodzi się w kryzys ekonomiczny, którego jeszcze nie znał świat.
Mhm. Mhm.
To będzie kryzys, który nas rozjebie na każdym poziomie, a, a w momencie, kiedy zacznie się kryzys, który już jest, ale rozkręci się, to spadnie zainteresowanie sprawami klimatycznymi. Oczywiście są na, nadzieja, że ten zielony ład, rozwiązania ekologiczne pójdą, że to będzie lepiej, skuteczniej, bla, bla, bla. Możliwe, że tak się zadzieje, mam nadzieję. Ale jeżeli tak się nie zadzieje, no to po prostu to bardzo szybko przerodzi się w kryzys klimatyczny, a, co niestety będzie Mad Max.
Mhm.
A, i w takim bardzo, bardzo ekstremalnej formie. A, Walka o wodę, walka o jedzenie, mm, e, ogromne nacjonalizmy, e, bo także dlatego, że będzie lęk przed tym, że wiesz, że kolejną chorobę przyniosą obcy.
Czy kwestia w ogóle podróżowania i turystyki, o może tak.
Mm. Nie będzie turystyki prawdopodobnie. Czy duża szansa jest, że takiej turystyki, jaką była, nie będzie, dlatego że jeżeli ta pandemia nie zniknie w ciągu najbliższych kilku lat, powiedzmy roku, no nie, no to zaraz się pojawią następne związane ze zmianami klimatu i z kolejnymi rzeczami, kolejne wirusy, choroby, które nas mogą rozwalić w istocie.
Mhm. No tak, ale jest forma, że jeśli za rok będziemy mieli szczepionkę, e, oczywiście jeśli to nie będzie mutowało, no bo to, to chociaż to też jak dzisiaj rozmawiałem z, z bratem, który zajmuje się biochemią w Kopenhadze, to mówił, że też są różne szczepionki, które wpływają inaczej na wirusa i są te takie bardziej uniwersalne i nawet jeśli mutuje, to tak i tak możliwe, że te szczepionki e, zdołałyby, ta sama szczepionka zdołałaby różne mutacje e, rozwalić, powiedzmy.
To pod... Już mówię. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Więc też kwestia tego, że nawet jeśli to zostanie zwalczone, to tak i tak mamy rok. I to jest taka kwestia, że to rok jest bardzo w pozytywnym em, podejściu, no bo to jednak trochę czasu trwa całe badanie tego wszystkiego.
No i teraz po, pomyśl, jak będzie wyglądał świat, gdzie przez rok nie będziesz mógł wyjechać nawet do Czech.
Mhm.
Nie będziesz mógł wsiąść w samolot. Co się zadzieje z biznesem opartym o, wiesz, o linie lotnicze, o turystykę, o hotele, a mm, cała gastronomia. Większość krajów, wiele krajów jest w dużym stopniu kasę czerpie z turystyki, z przyjeżdżania. Nagle tego nie będzie. I teraz sobie wyobraź sobie, ile krajów, ile firm, ile osób może zamrozić swój duży biznes na rok i nie zarabiać.
O, jest mała praca.
Czyli jakie będą konsekwencje? Co się zadzieje potem? A, i, i jeżeli przez ten rok nie będziesz mógł jechać, będziemy bardziej zamknięci. Będzie spowodowane poczucie za, o, wiesz, okrą, za, za, e, oblężonej twierdzy.
Mhm, mhm.
I to zmieni, bo to znowu to nie chodzi o to, jak to się zmieni w mate, na poziomie materialnym.
Tak, tylko tutaj.
To jest tutaj. Wszystko jest tutaj. Więc teraz sobie wyobraź, że nie ufasz nikomu. A w sposoby zarabiania pieniędzy, działania czy planowania przyszłości, które się sprawdzały tobie, twoim rodzicom, dziadkom, się już nie sprawdzą. Emerytury nie będziesz miał. Otw- ale a jak teraz spróbuję otworzyć biznes, który przetrwa kilka razy, bo możliwe, że wróci, bo jedna z koncepcji jest taka, że, że po prostu będziemy mieli kilka razy do roku yy, kwarantannę organizowaną, podobną do tej, na miesiąc, na półtora, czyli taki post, można powiedzieć.
No to tyle, to ja już też wiem. Mhm.
To wiesz, jak będzie wyglądał potem świat. Jak wszystko się zmieni, bo, bo to jest, problem jest taki z przewidywaniem przyszłości, Że nie wiadomo, jak to zrobić.
Tak, tak, tak.
Więc najczęściej jest powiedzenie, jeżeli chcesz przewidzieć przyszłość, to stwórz ją. Bo tyle jest zmiennych, no nikt nie był w stanie wyobrazić sobie, wiesz, że nagle po prostu pojawi się ktoś, zeżre nietoperza, rozumiesz, i to doprowadzi do tego, że cały świat się wyłączy na kilka miesięcy.
Mhm.
To jest w ogóle nieprzewidywalne kompletnie. Może założyć jakaś grypa, jakieś takie rzeczy, ale wiesz, to jak się zadziało, nie sądzę, żeby ktokolwiek o tym myślał, że w ten sposób.
Jasne. No czarny łabędź to jakby na tym to polega.
Dokładnie, dokładnie. No i to, e, na pewno będą zmiany i obawiam się, że te zmiany pójdą w kierunku negatywnym, bo jeżeli one pójdą z punktu widzenia psychologii tak jak jest, czyli będziemy żyli w permanentnym kryzysie, w permanentnej traumie, w permanentnym stresie. Będziemy bardziej skoncentrowani na sobie, może skoncentrowani na partnerze i na rodzinie, na pewno nie skoncentrowani na innych. Czyli te relacje międzyludzkie się prawdopodobnie, wiesz, rozprężą się, a jak się rozprężą relacje międzyludzkie, to jak będzie wyglądał biznes?
Mhm.
To nie będziesz już robił biznesu na zasadzie poznajmy się, networking, ja ci pomogę, ja coś zrobię, zaufajmy sobie, bo ja ci nie ufam, ja ci kurwa nawet mogę nie lubić już teraz, oficjalnie.
Mhm. No, jasne.
I to będzie ta zmiana, która nas po prostu kompletnie rozjedzie.
Hmm.
Więc myślę, że to jest główny kierunek, bardzo taki mm, smutny, depresyjny. Ale biorąc pod uwagę, wiesz, tą zasadę trzy i pół procent, czyli tyle osób, żeby doszło do zmiany świadomości, to teraz jest super moment, żeby zacząć się zastanawiać.
Jasne. Znaczy to też to, co fajnie wcześniej rozmawialiśmy, że nawet jak w tym momencie mamy wyłączoną gospodarkę i mamy miesiąc, że czy tam okres, kiedy siedzimy w domu i to jest kwarantanna, to jest właśnie ten moment, żeby się zatrzymać i zastanowić.
Mhm.
Czy to jest idealne pole, żeby wpływać na ludzi w tą stronę, żeby jakkolwiek ich nie tyle co kierunkować, co zmieniać świadomość, może rozszerzać świadomość, może to jest dobre słowo.
Powiem Ci tak. To, co się teraz zadziało z tym koronawirusem, to jest jedyna szansa, żebyśmy przetrwali jako gatunek. Bo właśnie przez te zatrzymanie nagle ludzie mówią, dobra, ale ja mogę żyć bez chodzenia do Starbucka trzy razy dziennie. Ja mogę żyć bez nowych ciuchów co tydzień.
Mhm.
Ja mogę żyć bez, wiesz, make-upu, kosmetyczki, ja mogę żyć bez super samochodu. Bo nagle, wiesz, część firm już zacznie się przestawiać na, na pracę zdalną, bo jest to wygodniej.
Tak.
I to znaczy, co, co będzie, jak, jak przestawią się firmy na pracę zdalną, to nagle ludzie będą musieli się samomotywować. Czyli będą musieli znajdować inne preteksty niż pieniądze do tego, żeby przeżyć. Czyli wiesz, nagle w, to już tylko to wprowadzenie, z, z, że wiele firm przejdzie na, na pracę zdalną, do, doprowadzi do kompletnych zmian w świecie. Zobacz, co będzie. Jak jest praca zdalna, to nie musisz mieć samochodu. Jak nie...
Jasne, nie musisz dojeżdżać, korki, wszystko po kolei. To jakby fundamentalny jeden klocek.
Jedna pierdoła i zobacz, i nagle, a co to spowoduje? Jak będzie mniej samochodów, to w mieście potrzebujesz mniej miejsc parkingowych. Potrzebujesz w, nie takich szerokich ulic. To znaczy jest miejsc, więcej miejsc dla rowerów, więcej miejsc dla to, żeby się zatrzymać, usiąść, mniej biurowców, więcej drzew, więcej trawy.
Mniej biurowców, cokolwiek.
Wiesz, ludzie nastawieni i znowu. Jadąc na rowerze, spotykasz, widzisz, rozmawiasz, jesteś w relacjach. I wiesz, i to do, doprowadzi do kolosalnej zmiany.
Mhm. Mhm.
Chyba że się zaczniemy bać. Jak się zaczniemy bać, to się przerodzi w faszyzm.
To się przerodzi, wiesz, po prostu w łapanie Żydów, w łapanie tych, którzy... Zobacz, co się dzieje już teraz w Polsce, patrząc na to, że jesteś gejem, lesbijką, Żydem. To jest sterowane wszystko politycznie. A niedługo to będzie, wystarczy będzie jedna osoba, która popchnie to i pokaże, tamten jest winny.
Mhm.
Więc jesteśmy, wiesz, w takim momencie, że albo... Dlatego mnie to fascynuje. Uważam, że to jest po prostu jest takie błogosławieństwo dla mnie na pewno żyć w takim momencie, bo tu się decyduje historia świata.
No.
Nie, się decyduje historia gatunku. Bo jeżeli dalej byśmy szli w tym kierunku kapitalistycznym, w którym szliśmy, to byśmy nie przetrwali jako gatunek. Według takich, chyba co ci mówiłem, według takich badań australijskiego think tanku w dwa tysiące pięćdziesiątym dochodzi do upadku cywilizacji. Przeżywa dwadzieścia procent społeczności mniej więcej. Wracamy do epoki kamienia łupanego prawie. A to nam by groziło, gdyby nie doszło do koronawirusa. Więc natura dała nam szansę na to, żeby podjąć decyzję.
To jest w ogóle ciekawe, żeby patrzeć na to mm, w, w kontekście globalnym właśnie jako szansę, że to jest moment na zatrzymanie się.
Wiesz co, to prawda jest niestety lekko przerażająca, bo prawda, rzeczywistość mówi ci jedno. Nie masz wpływu w większości wypadków na świat dookoła ciebie. Masz tylko wpływ, jak na to zareagujesz.
O, to zawsze intrygujące.
Nie mamy wpływu na ten koronawirus w dużym stopniu, bo on się pojawił. Jakiś Chińczyk zebrał nietoperza, upraszczając. Ale mamy wpływ na to, co z tym zrobimy.
Mm.
I to jest ten moment. Wiesz, to jest ten moment, kiedy my jako ludzie możemy, każdy z nas oddzielnie może stanąć i powiedzieć, ok, czy ja jestem, wiesz, na ile ja jestem człowiekiem? Na ile moje człowieczeństwo jest coś warte? Na ile i o co chodzi w tym wszystkim? Bo świat nam pokazał, że na pewno nie chodzi o kasę. No, bo zobacz, te...
Czyli znowu dlaczego?
O, znowu dlaczego?
Super. Dziękuję bardzo.
Proszę cię bardzo.